Nasza szansa na wygraną.
Hej, Ludki, co tam?
Fruwa, gdzieś ty znów był?
W sklepie. Co myślisz o tych ciuchach?
Że Halloween był miesiąc temu.
Kolo, to mój styl gwiazdy rocka. Dla kapeli liczą się także inne sprawy poza muzyką.
Masz na myśli styl bycia małpy w cyrku?
Tak, wygląda spoko.
Dziękuję.
Nieważne jak wyglądamy, jeśli moja piosenka źle brzmi.
<laughs> Kogo obchodzi ta durna piosenka?
Durna piosenka? My jesteśmy wesołe jagódki, to durna piosenka. Koniec szkoły jest hymnem przemawiającym do pokoleń banitów, którzy...
Daruj sobie!
Ty już sobie dość darowałeś.
Przestaniecie się kłócić.
Nie kłócimy się, tylko odbywamy twórczą dyskusję.
Pewnie, że się kłócimy.
Twórczo dyskutujemy.
Kłótnia.
Dyskusja!
Kłótnia!
Możecie się kłócić o to, czy się faktycznie kłócicie. Zasiemik, pomóż mi trochę.
Mam przerwę na budyń.
Hej, koniec! W moim gwizdku jest budyń!
A w moim budyniu jest gwizdek.
Mam dosyć was i tego braku dyscypliny!
A my mamy dość twojego rządzenia.
Dobra, a więc zabieram moje rządzenie i piosenkę i znajdę kapelę, która mnie doceni.
Dobra, zabieraj tę durną piosenkę.
Durne są te ciuchy!
Ej, no to jest cool.
Okej, raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Nie cierpię Zaka!
A tego to nie znam. Dobra, co się stało?
Odszedłem. Nikt mnie w ogóle nie słuchał, a dla Zaka liczą się tylko ciuchy. Mówiłem, że go nie cierpię?
Wypsnęło ci się. Skarbie, w każdym zespole są ludzie i trzeba pracować razem.
Ja wiem, ale oni nie współpracują i mówią, że ja się rządzę.
Opowiadałam ci, jak byłam w zespole i jak przez kłótnię nasza kapela się rozpadła.
Tak. Tak. A twój chłopak ukradł ci auto i zwiał swoją przyjaciółką.
Tej części nie musimy wspominać. Rzecz w tym, że nie można odchodzić, bo się nie zgadzacie. Niewytrwały przegrywa.
Myślałem, że kłamca przegrywa.
A co z niewytrwałym?
Niewytrwały przegrywa, wytrwały wygrywa.
No i tak widzisz.
A więc się zgadzasz?
Nie.
Mam rację, tu Zak zawinił. Dzięki, mamo!
Właściwie to spróbuję trochę później. Okej, od początku. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Nie cierpię Kobiego!
I przerywamy. Niech zgadnę, Cody cię wkurza.
Jak on mógł zobaczyć moje nowe ciuchy i nie poczuć poweru? Zależy mu tylko na piosence.
Złotko, jako piosenkarka muszę powiedzieć, że w muzyce piosenka jest bardzo ważna.
Serio? A ile różnych strojów przymierzyłaś na dzisiejszy występ?
Opowiadałam ci o tym, jak byłam w zespole.
Tak.
I jak przez kłótnię nasza kapela się rozpadła.
Tak, a twój chłopak ukradł ci auto i uciekł.
Tak, okej. A czego nas uczy ta historia?
Wybieraj lepszych facetów.
I?
Że miałem rację i to wszystko wina Kodiego. Dzięki, mamo. Wiem, zrobiło mi się dużo lepiej.
Muszę mieć lepsze opowieści.
I ty, i ja. Siedzę tuż przy oknie, pada deszcz, struga zimnej wody zanurza się. Słona rzeka i śnieg zgrzewa się
Hej!
London, ty masz śpiewać z tyłu. Ale ja nie lubię stać w tyle. To takie nie z przodu. Wiesz co, ten układ mi nie pasuje. O, dzięki, że próbowałaś. Powiemy ci, jak poszło na konkursie. Nie, nie, nie. Chcę śpiewać na przodzie, z tobą, żeby wszyscy mnie widzieli. Bo w końcu śpiewam dobrze. Nie, raczej śpiewasz nieźle. O, dziękuję, Maddie. Ale ustalone. Wcale nie. Ja ci coś powiem, koleżanko.
London ma być happy. Jak delfinek, co wesoło pływa w oceanie i kupuje innym delfinom gitarę.
Nie pozwolę jej zniszczyć naszej szansy.
Koleżanko, szczypiesz mi skórę.
Wybacz. Ale to jest dla mnie ważne. Mając demo, mogę zostać gwiazdą. A gdy będę gwiazdą, zapłacę za moje studia.
Okej. A może tak. Niech London śpiewa na przodzie, wyłączymy Majka i jej nie słychać.
Kurczę, całkiem nieźle. Nie mogę uwierzyć, że na to wpadłeś.
Wiesz, co powiadają?
Nie, co?
Nie wiem, myślałem, że wiesz.
Chyba cię fantazja ponosi.
Już prawie ją mam. Co się rymuje z fiolet?
Bez sensu. Wiadomo, że z fioletem nic się nie rymuje.
Mówisz? A może fiolet?
Dzięki, panie poeto.
Zachary?
Kodary. A co ty tutaj robisz?
Przyszedłem po nuty dla zespołu.
O, znalazłeś sobie kapelę, która odpowiada na twój gwizdek?
Tak, i jest świetna. Pośpiesz się, Cody.
Jestem gotowa na racowisko.
Co to do licha jest?
Fajne? To była dmuchawa. Teraz tak to dmuchawa. 8, 9, 10!
Twoja kapela to Arwin i Muriel?
Czy wy nie rozumiecie, jaki to idiotyzm?
To jego wina.
Wcale nie, to jego wina.
To wasza wina, to jedna kapela i przyda się styl Zaka i piosenka Cody'ego. Dobra, a teraz wy dwaj migiem dogadajcie się, bo stłukę na kwaśne jabłko.
Ale co z naszą kapelą?
Rozbita.
Najpierw mama z rzeźnikiem, a teraz to.
Max, idziemy poustawiać instrumenty.
Muriel, wypuścisz Zaka i Cody'ego z szafy za 10 minut.
Ale ja naprawdę chciałam sobie poszaleć ostro na wielkiej scenie.
Jesteś z dnia na dzień coraz lepsza, London. Złam nogę. Wtedy nie będzie mogła wejść na scenę.
Okej, wyłączyłeś już mikrofon, London?
Hej, dobry pomysł.
Tak bez ciebie nie dałabym rady.
Z czym?
To dobrze, że jesteś ładny.
Jest to straszny kanał. Moglibyśmy wygrać konkurs, gdybyś nie był takim kołkiem i nie odszedł.
Odszedłem, bo ty jesteś takim kołkiem.
Sam jesteś kołem.
Nie, ty jesteś.
Mama mówi, że mam rację.
Mówi, że ja mam rację.
Mama już wariuje.
Zgadzamy się choć w jednym.
Słuchaj, musisz przyznać, trochę się jednak rządziłeś.
Musiałem rządzić, bo ty się wciąż wygłupiałeś.
Nie wygłupiałem się. Chciałem tylko odnaleźć swój styl, żebyśmy my byli odlotową kapelą.
Ja tak samo.
Wiesz, zgadzamy się już w dwóch rzeczach.